Daj Tomasz różową szpilkę. Daj różową Tomciu szpilkę.
Ja wam tu kładę kolejne branże. Jak się odwróci kamerka, to będziecie widziały.
A! Daj Tomasz o, szpilkę, daj jeszcze szpilkę mi, różową mi wyjmij, dobra?
Dla kogo?
No daj, pokażę nową szpilkę różową i tam jest taka jasna morelowa.
To nie są to są. Cool Girl i Bad Boy.
E, bad boye.
Albo dobra.
No.
Pokaż tego. Cool Girl i Bad Boy.
Dziewczyny, i z dużych szpilek, skarby.
Dziewczyny, Cool Girl i Bad Boy.
E, duży dziewczynki Bad Boy, trzydzieści pięć złotych Karoliny Herrery. Duże perfumy, skarby moje, e, sto dziesięć mililitrów mają. Duży Bad Boy, trzydzieści pięć złotych i te duże szpilki są po trzydzieści pięć złotych. Morelowa, dziewczyny, szpileczka. Morelowa. To jest szpilka dziewczynki ombre. Biało-niebieska, dziewczyny. To są te duże szpilki. Duże szpilki. Masz te bad boye? Dobra. Bad boy. Beatka Kowalewska, bad boy. Beatka Kowalewska, bad boy.
Jeszcze mamy zapachy do samochodu.
Czy mamy zapachy do samochodu? Spoko luzik, dziewczyny. Dzisiaj mam dużo fajnych rzeczy. Bad boye są piękne, nie? Bad boy. Tu wam pokażę tą szpileczkę, dziewczynki. To jest ta ombre. Zapach jest mocno świeży, dziewczyny, i to już jest duża szpilka. Tu już te szpilki są duże, skarby moje. Tu już szpileczki są duże. Bad boy jest obłędny. Aniusia, chcesz bad boyka? Dla chłopa swego?
Przymierz sobie może tą celebrę, może to przymierz.
Chcesz bad boyka dla swego mężczyzny? Tak, bad boye są piękne, dziewczyny. Karolina Herrera ma super. Duża szpilka, pudrowo-różowa, Małgosia Dziedziela. Nie, różowa to jest ta u góry. Tomasz, to jest różowa szpilka duża. Jest. Różowa, Małgosia Dziedziela u samej góry. Tu. I czarna szpilka klasyczna dla Moniki Anny Balcerowskiej.
Małgorzata Niedziela.
Tak, różowa. A tu jest szpilka dziewczynki morelowa. Morelowa. I jeszcze mam różową u góry.
I jeszcze raz przypomnij na kogo?
I czarna szpilka, kochanie, dla Moniki Anny Balcerowskiej. Tu jest klasyczna szpilka nade mną. A tu jest, dziewczynki, ta brzoskwiniowa. Taka brzoskwiniowa, dziewczynki, duża szpilka brzoskwiniowa. Ale pachnie. Tu to jest klasyczna.
U, no to żeby nie pospadało, to się poprzyklejało.
Klasyczna szpilka czarna. Bad Boye, Małgosia Mrozowicz.
Jest. Dostaniesz Tomciu nade mnie?
Co zrobisz?
Z, nad, nade mną jest. Daj, Tomasz.
I dziewczyny, zobaczcie jeszcze tutaj.
Różowa u góry.
O, zobaczcie. Kamień, agat.
Dobra, dawaj te różowe. I morelowa. Paulinka Agnieszka Bartnicka-Ferencz.
Różowa i ta, tak?
I morelowa. Tak. Jest, oczywiście. Różaniec biały jest, kochanie. Ostatni się został. Już ci go daję. Szpilka niebieska ombre. Anna Cichowska. Tomasz, spisujesz się dzisiaj bardzo dobrze, dziewczyny mówią. Anna Cichowska.
To białe, tak?
Tak, tą ombre. Joanna Lesiuk różaniec. Naprawdę przepiękny zapach. Masz. Joanna Lesiuk.
Joanna Lesiuk, czy Josia to jest?
Tak. Zapisz, Joasia. Szpilka ombre Anna Głuchkozak. Nade mną biała. Ombre. Bad boy to męski, tak dziewczyny?
Anna Kozak tą białą, tak?
Tak, tą białą ombre. Jest. Anna Głuchkozak. I Anna Głuchkozak różową u góry, tą szpilkę fuksjową. Przepiękna fuksja, dziewczynki. I ona jest taka, słuchajcie, będzie się Wam podobać, bo taki zapach dziewczynki jest e, słodki, ale piękny.
Tą, tak?
Tą różową u góry jeszcze. Różową fuksjową. Dasz radę tam się wspiąć? Dasz. I zapisałeś białą ombrę?
Tak.
Zapisałeś. Eee, Iwonka, to ja ci zapiszę niebieską szpilkę, zapisz, a zebry nie wyjmę, bo jest na samym spodzie.
I dziewczyny, zobaczcie.
Eee, weź dla Iwonki Kuczap tą białą, a zebrę to musisz napisać, żeby wymieniłaś sobie na transmisji, bo ja zebry tu nie odnajdę, kochanie, na pewno.
Dobra, na samym dole.
Kolczyki będą jeszcze. Eee, Ewa Kierzek Bedwoje. Ewa Kierzek Bedwoje. Szpilki dziewczynki duże trzydzieści pięć złotych i w zestawie szpilki podwójne trzydzieści pięć złotych. E, jeszcze brzoskwiniową szpilkę Małgosia Dziedziela bierze, tą morelową. Tak, zgadza się. Różowa jest przepiękna, dziewczyny. Różowa jest super. Masz tam jeszcze masz te białe szpilki? Ombre? Są gdzieś te białe szpileczki? Są. Gdzieś tam te białe szpilki?
Tam jedna biała jest.
Nie, tu jest biała jeszcze. Dawaj białą.
Kasia Flazińska chce białą.
Jest fioletowa jakby coś.
Tak, i daj fioletową. To jest nowość, znaczy nie taka nowość.
Kasia Flazińska, tak?
Białą, Kasia Flazińska, tak.
I czerwona jakaś tam jeszcze.
Czarne C, podwójne, pojedyncze mam, Bożenko, kochanie. A czy komplet szpilek jest, czy tylko pojedyncze? I komplety mam, i pojedyncze mam domi. I komplety, i Fahrenheita mam, ale chyba w zestawie. Duża brzoskwiniowa, e, szpilka Justyna Śliwińska, brzoskwiniowa szpilka duża. I dziewczynki, ta jest przepiękna, skarby moje. To jest szpilka fioletowa. To jest szpilka fioletowa, dziewczyny. Szpilka fioletowa. Szpileczka, dziewczyny, fioletowa. Już Wam pokażę. Wypakuję sobie. Perfumetki męskie, dziewczyny, to tylko, tak jak mówiłam, V I P Jola, te po piętnaście złotych i nie mam innych tych małych perfumetek. Dziewczyny, perfumetka, jak jest czarne C, mój mąż nie odnajdzie, ale Kasia, zapisz, zapisz mi to masz yy, i męskie perfumetki właśnie. Chciałam, zrobimy. Dziewczynki, fioletowa. Widzicie? Fioletowa, dziewczyny. Zapisz mi to masz na czarne C i napisz Kasia Jabłońska czarne C. Ja będę wiedziała.
Tam jest.
Nie, kochanie, C czarne. Nie szpilka, C czarne.
Kulgar, tak?
Nie skarbie, C czarne. Perfumy C czarne, ja nie znajdziesz, myszko. Ja wiem, o co chodzi, duże C czarne dam dla Kasi, bo ja przywiozłam i jest dziś w kartoniku. Napisz mi karteczkę po transmisji, jej dołożę.
Michał, Kasia Flazińska, tak?
Eee, Kasia Jabłońska. Ta jest fioletowa, dziewczynki, to jest ta z tą wieżą Eiffla. Mega pięknie pachnie, dziewczyny. trzydzieści pięć złotych. Szpilkę ombre jest jeszcze ta biała szpilka ombre?
Nie.
Nie ma już szpilki ombre, dziewczyny. To Dorotka, musisz też napisać na priv, jak nie chcesz szampana, tam było dużo chętnych na tego szampana złotego. Yy, ktoś go na pewno weźmie, bo ja nie wyciągnę bez na samym spodzie dziewczyny w, w pudełku. Róż i fiolet, yy, Magdalena Palińska, szpilka. Różowa ostatnia u góry.
Magdalena Palińska, fiolet, tak?
Tak, i różowa z góry. Róż i fiolet. U Kasi paczunia jest. Szpilki ombra już nie mam, Joasia. Szpilki ombra już nie będzie, dziewczynki. Ale pięknie pachnie. Masz?
Różową z góry, tak?
Tak, i fioletową z dołu. Dla Madzi. Szpilkę fioletową Renatka Piechowska.
Nie wiem, czy już chyba musisz tam dać.
Nie, tych szpilek wzięłam więcej fioletowych. Chyba jeszcze powinna być. Czy już nie ma tam, Tomciu?
Nie, nie ma, nie.
Nie ma. To ostatnią rania dla Ciebie jest.
Jest jedna.
Renatka Piechowska. Dla Ciebie szpileczka fioletowa.
I ostatnia dziewczynki fioletowa, e, Sylwunia Dryka. Szpilki są po trzydzieści pięć złotych. Niebieskiej ombre już nie mam dziewczyny.
Sylwia Dryka, tak?
Sylwia Dryka. Szpilki podwójne są. Fioletowej już nie ma dziewczyny. E, szpilki podwójne różowe. Szpilka podwójna różowa dla przyjaciółki dziewczyny. Tak wyglądają w opakowaniu. Skarby moje fioletowej już nie ma. Tomasz, jakie tam są szpilki?
Fioletowa, czarna. Tam ten kulger, tak?
Tak, Kulger, dokładnie. Dziewczyny, tak wygląda szpileczka różowa, podwójna, trzydzieści pięć złotych, podwójna. Dla przyjaciółki, tak? Dajemy dziewczynki e, różowa Ewa Fołta, różowa szpilka, podwójna. Masz? Ewa Fołta, różowa podwójna. Tak wygląda, pokażę Wam w opakowaniu dziewczyny. E, Katarzyna Bocheńska-Wegner, różowa podwójna. Teresa Borkowska, różowa podwójna. Czekajcie, jeszcze znajdę, bo może gdzieś jeszcze tą szpilkę mam. Teresa Borkowska, różowa podwójna. Różowa podwójna.
No w pudełku jest.
A Saważ jest tylko jeden męski?
Jeszcze nie odchodź, nie zostawię dziewczyn samych. No, dziewczyn nie zostawię samych.
Idę, czekaj, różowa, morelowa.
Ja też się muszę to przenieść.
Różowej już nie ma to. Różowa. Dobra. Różową zrobimy. E, różowej już nie ma szpileczki, skarby moje.
Ale jest biały.
Nie, ja te małe robię. Ja te małe. Cześć, Olunia. Kwiatowo-owocowy. Kwiatowo-owocowy, to zapisz jej tą jasną. Joanna Wolak. Zapisz y, dla Joasi tą jasno-różową. Trzymaj się, Monia. Zapisałam Ci podwójną różową, już więcej nie mam dziewczyny. E, czekajcie chwilę, coś Wam chcę pokazać, kochane, piękne panie. E, Morelowa Dolce i Gabbana Light Blue, dziewczyny.
A co to jest? Mój ulubiony zapach.
Dolce i Gabbana Light Blue. Dziewczyny, Tomasza zapach ulubiony. Dwie, dwa w opakowaniu dziewczynki są. Skarbeczki moje. trzydzieści pięć złotych. Szpilkę w grochy nie ma ani jednej sztuki dziewczyny.
I po, powiem Wam, że na hurtowni nie ma, a dlatego, że podniosy, podnieśli cenę. Cena tej szpilki, dziewczynki, w grochy jest dwa razy droższa niż była ogólnie. I podejrzewam, że...
I kolczyki od Tomasza, dziewczyny.
Co robisz? O, ktoś o te kulki pytał czerwone, Tomciu.
To są cztery pary.
Dziewczynki, Dolce i Gabbana Light Blue. Zapach przepiękny. Macie w zestawie dwie sztuki, dziewczyny. Dwie sztuki po sześćdziesiąt mililitrów, dziewczynki, perfum. Dolce i Gabbana Light Blue. Zapach przecudny. trzydzieści pięć złotych. Dziewczyny, dwie sztuki w opakowaniu. trzydzieści pięć złotych. Dolce i Gabbana. Niebieski Light Blue. Damski sztos. Damski sztos i... Nie, nie teraz, kochanie. I szpilka mała morelowa. U mnie dziewczyny ją kochają, tą szpilkę morelową, dziewczyny. Naprawdę jest obłędna. Pokażę Wam, jak pięknie wygląda.
To są dwie to buteleczki, tak? Dwie.
Tak, dwie. To jest zestaw. trzydzieści pięć złotych zestaw. Przecudnie pachnie, dziewczynki. Ma Natalcia z, jest jeszcze jakiś naszyjnik z e, agatem.
Jest!
Naszyjnik z agatem jest.
No tutaj.
Tak, Iwona Foryś te kulki czerwone bierze, pytała o nie.
Taki jest na przykład, dziewczyny.
Tomciu, masz.
Iwona Foryś, tak?
Iwona Foryś. Kuleczki, Iwonka Foryś. Morelowa szpilka dla przyjaciółki Ewa Fołta. Light Blue Magdalena Palińska. Jest przecudna, dziewczynki, ta morelowa. Madzia Palińska Light Blue. Zobaczcie, jaki sztosik. U mnie ma Natalcia, dziewczyny ma Kamcia. Cudny zapaszek jest. E, mała morelowa Marzenka Sylwia Surmińska. W pudełeczku tam masz, nie? Marzenka Sylwia Surmińska. E, Małgosia Ostrowska, odbiór osobisty Dolce bierze. Dolce. Tak.
Małgosia Ostrowska.
Odbiór osobisty Dolce. Dolce, Natalia Osadnik Dolce. Madzia Palińska Morela. Madzia Palińska Morela. Naszyjnik z agatem, który pokazałaś, Tomciu. Ten brązowy, tak?
Takie jajo.
Takie jajo. Dobra. Proszę bardzo. Bożena Bożena.
To jedna sztuka chyba jest tylko.
Tak. I Morela to masz ile jeszcze jest tej Moreli?
Yy, są jeszcze takie róże.
Ile jest tej Moreli? Dobrze, lecz szybko to masz, no. Morela już ten